Elo, velo, rowerzyści i kolarze, to co dzisiaj wam pokażę. A nie, nic wam nie pokażę, bo dzisiaj trochę pogadam. Pogadam mianowicie o kolarstwie, o jego plusach, minusach, no i tym podobne. A przy okazji ogłoszę dzisiaj konkurs do wygrania woski Ceramic Speeda, dwie sztuki, ale szczegóły konkursu w dalszej części, więc zapraszam dzisiaj na pogawędkę. Dobra, zacznijmy od początku. Czym jest kolarstwo? Kolarstwo to nic innego jak sport wytrzymałościowy, a głównie jeździ się tam na rowerze. Ale nie każdy jeżdżący na rowerze uprawia kolarstwo. Chodź tu piesek. A tu sobie odbiję, zobaczymy, jak będzie ciekawie. Kolarstwo oczywiście dzieli się na różne dyscypliny, w skrócie szosowe, M T B, gravel, przełaj, tor, i tak dalej, i tak dalej. To wszystko się dzieli jeszcze na jakieś tam mniejsze typy, bo oczywiście szosowe to może być wyścig ze startu wspólnego, może być to czasówka, jakieś kryterium, M T B też może być, X C, maraton, czy jakieś enduro, D H, tego jest mnóstwo. Ale to raczej wiecie, kto co lubi. Jedni wolą szosowe, jedni bardziej górskie, jedni co innego. Niektórzy tylko oglądają to w telewizji, a inni znowuż też to trenują. To też jest bardzo fajne. Ale do czego dążę? Męczyłem się. W takim razie co trzeba zrobić, aby trenować? Czy wystarczy wsiąść na rower i jechać? Oczywiście, że nie. Aby zacząć trenować, trzeba jeździć coraz dalej, coraz mocniej. Trzeba robić interwały, wyjść ze zwany tak zwanego komfortu. O, to jakaś dróżka. Jak zaczniemy trenować, to trzeba pokonywać swoje słabości. Im więcej bólu, tym lepiej. No i żeby to robić, trzeba robić to systematycznie. Niestety, to jest jedna z największych takich bolączek wytrzymałościowych, że nie możemy sobie robić za dużych przerw, ale przerwy też oczywiście muszą być. Takie absolutne minimum do trenowania to jest chociaż trzy cztery razy w tygodniu. Najlepiej jeden dzień treningu, jeden dzień przerwy. Oczywiście możemy to też robić codziennie, ale wszystko z głową. A są tacy, co też trenują kilka razy dziennie, aby dojść do jak największej formy. Spójrzcie, jaką sobie trasę wybrałem. Powinienem jechać tam. No marzy mi się. Tak jak powiedziałem, aby trenować, trzeba robić to systematycznie. Minimum jeden dzień treningu, jeden dzień przerwy. Dlatego mówię ogólnie, że powinno być to trzy cztery razy w tygodniu. Jest jeszcze coś takiego jak jazda regeneracyjna, aktywna regeneracja, czyli po prostu wsiadamy na rower, jeździmy gdzieś tam maks godzinkę spokojnie, tak żeby się nie zmęczyć, żeby rozruszać nogi, serducho I to też później jakoś nam ładnie wpływa na regenerację. No w trenowaniu bardzo ważna jest regeneracja, bo podczas treningu nasze mięśnie się uszkadzają, a podczas odpoczynku one się regenerują z podwojoną mocą. Co nam daje kolarstwo? Chociażby to chęć rozwijania się, tak? Cały czas robienia jakichś postępów w sobie, tak jak i w sprzęcie, tak? Bo my się oczywiście rozwijamy, widać ten progres powiedzmy z tygodnia na tydzień, jest fajniej, jeździ się coraz lepiej, coraz szybciej, coraz dalej, ale też miło, jak nam w tym pomaga sprzęt. Oczywiście wszystko to musi iść stopniowo, tak, że nie od razu kupujemy najlepsze sprzęty, bo przez to nie będziemy najlepsi, ale też no, bez sensu jest na przykład być bardzo mocnym, ale mieć najgorszy sprzęt. To wszystko sobie trzeba tam jakoś wystopniować, ale o tym będzie inny odcinek pod tytułem Więcej sprzętu niż talentu. Mam na to pomysł. Więc w kolarstwie, tak jak i we wszystkim, zawsze warto się rozwijać. Trenować możemy na kilka sposobów. Takie pierwsze, najprostsze, najbardziej intuicyjne, czyli z wyczuciem. Czyli jednego dnia robimy jakiś trening na tyle mocny, ile nam powiedzmy tam organizm pozwala, ale tak, żeby się nie przeforsować. Na drugi dzień wstajemy, stwierdzamy, aha, czuję się trochę zmęczony, dobra, dzisiaj sobie albo odpuszczę, albo faktycznie się aktywnie poregeneruję. I tak to jest w skrócie na wyczucie. Z pulsometrem to oczywiście mamy strefy tętna, tak jak teraz jadę sobie w miarę rekreacyjnie, sto dziesięć, sto jedenaście, tak gdzieś staram się nie przekraczać stu trzydziestu. Tak jak już wcześniej wspominałem, w gravelu nie mam miernika mocy, więc nie jestem w stanie dokładnie to oszacować, z jaką mocą jadę. Pomiar mocy mam w szosie. Dlatego jak chcę zadać sobie konkretne interwały, wolę to robić na rowerze szosowym. Jak dzisiaj chcę pojeździć tak bardziej wytrzymałościowo, bądź na przykład jutro bardziej rekreacyjnie, to po prostu mogę to robić spokojnie na gravelu. Trenować można z tak zwanym trenerem, czyli osoba, która na pewno się na tym zna, albo tak twierdzi, że się na tym zna, już jakąś wiedzę ma w tym temacie i łatwo jest oszacować komuś, na jakim jest teraz etapie, co powinno trenować, co powinno wzmacniać, aby te postępy były coraz lepsze. W dzisiejszych czasach powstają też jakieś różnego typu aplikacje, jak chociażby iTrainer, a też są różne, tam ostatnio nawet słyszałem, że Karaś coś też ma. Ja nigdy z takiego czegoś nie korzystałem, Coś podob- na podobnej zasadzie pewnie ma Training Peaks, Strava albo jakiś Today's Plans, gdzie możesz sobie wyznaczyć, na czym ci zależy i on ci tam wstępnie oszacuje jakieś interwały, co powinieneś robić danego dnia, ile tam czasu postarasz się poświęcić. To jest takie ogólnikowe, na pewno lepsze to jest to z trenerem. Można to robić to na własną łapę. Tak jak ja niby jestem po instruktażu trenerstwa, co tam aż tak w tym temacie się dużo nie dowiedziałem nowego. Do tej pory moja wiedza zebrana jest dla mnie bardzo cenna, a chociaż cały czas się uczę, cały czas dowiaduję się czegoś nowego i tą wiedzę przekładam po prostu na siebie. Sam sobie wyznaczam plan treningowy, co danego dnia robić, czy wytrzymałość, tempo, sweet spoty, czy po prostu pojechać na ustawkę i się złochać, albo gdzieś do lasu, no zależy od dnia. Kolarstwo niestety kosztuje. Zaczynając od samego roweru, który nie, nie jest tani, czy nowy, czy używany. Ceny rowerów z dnia na dzień idą coraz bardziej do góry. Podstawowe rowery jakoś zawsze tak będą średnio się nadawały do jakichś zawodów, do trenowania może tak, ale do zawodów będzie jakoś, jakoś tak średnio. Do tego jakieś ciuchy, liczniki, bajery, suplementy na przykład. Korzystanie z jakiegoś właśnie trenera czy też aplikacji, no to wszystko bardzo dużo kosztuje. Każdy dysponuje jakąś inną pulą pieniędzy. Jednego będzie stać, żeby od tak kupić sobie wszystko, a jeden będzie musiał robić to stopniowo, powoli do przodu. Jak ja to powiadam, nie od razu Rzym zbudowano. Można zawsze też się przyłączyć do jakiejś grupy, klubu, stowarzyszenia, e, gdzie będą jakieś tam może benefity, typu, nie wiem, darmowe starty, albo trener, albo coś tam, albo ciuchy. Ale to różnie z tym bywa, zależy jak, jakim, zależy jaki klub ma jakiego sponsora, jaką kasę na to wykłada i jedne kluby będą miały więcej, drugie oczywiście mniej. Dałoby coś wspomnieć o prosach, czyli zawodnikach z wyższej ligi, czołówka świata. To są ludzie, no można powiedzieć, że z kosmosu, bardzo mocno wytrenowani. To wszystko działa na innej zasadzie. To tak naprawdę ich praca. Jedni robią to dla przyjemności i łączą to z pracą, jedni, dla jednych to głównie praca, gdzie jedni oczywiście też zarabiają więcej, drudzy mniej. Zależy od klubu i od kontraktu. Tak jak już wspomniałem, jest to dla nich praca, gdzie bardzo dużo czasu spędzają na rowerze. Jak obserwuję niektórych zawodników na Strawie, to jest to po nawet trzydzieści godzin, do tego doliczając jeszcze jakieś pewnie ćwiczenia siłowe, rozciągania i tym podobne, jakieś inne w ogóle mm, ćwiczenia ogólnorozwojowe, no to pewnie wychodzi im minimum czterdzieści, czyli tak jak człowiek normalnie na co dzień w pracy, czterdzieści godzin. Tak jak my, amatorzy, no ja powiedzmy w tym roku średnio Robię około dychy tygodniowo, plus te czterdzieści około godzin w pracy. Trochę mniej w tym roku jeżdżę, ale też około półtorej godziny, może dwie spędzam dodatkowo na jakichś tam ćwiczeniach rozciągających i wzmacniających, więc to też wszystko swój czas poświęcam. Więc prosi teoretycznie mają trochę więcej tego czasu, ale to jest ich praca, gdzie później mają z tego jakieś efekty. Jak sobie zapracują, tak mają. Kolejną z ważnych rzeczy w trenowaniu to to, że kilometry nie są ważne. Ważna jest objętość treningowa i intensywność treningowa, czyli w skrócie czas i moc, jaką tam generujemy podczas danego treningu. Kilometry to takie zgubny miernik, bo po pierwsze będzie co innego kilometry na gravelu, M T B ku, na szosie, na wyścigu. Bo na przykład na wyścigu szosowym nawet u amatorów dochodzi do prędkości ponad czterdzieści kilometrów na godzinę, a na treningu takie coś ciężko uzyskać. Ostatnio tam z chłopakami pewnie widzieliście, zrobiliśmy średnią tam trzydzieści siedem i pół na stu pięćdziesięciu kilometrach. Był trochę ogień, e, trochę górek, trochę nierówności. Myślę, że przy dobrej nodze więcej osób, spokojnie te czterdzieści też by można było uzyskać. Spokojnie, jest początek sezonu, pewnie będzie szybciej, kiedy i gdzie to zobaczymy, ale nie kilometry w trenowaniu są ważne. I tu ogłaszam konkurs, bo w tamtym roku wykręciłem bardzo dużo kilometrów. W około lipca, jak robiłem sobie test F T P, to miałem chyba siedem osiem tysięcy, coś takiego, chyba osiem tysięcy kilometrów już zrobione. W tym roku mam bardzo mało, bo nawet nie trzy tysiące i za niedługo będę chciał zrobić test F T P dwa razy po osiem minut. I tu konkurs, abyście zgadli, ile wykręcę najwięcej osiem minut. Ten test robi się dwa razy po osiem minut i wybiera się ten mocniejszy wynik i odejmuje się z tego dziesięć procent i teoretycznie z tego wychodzi F T P. Oczywiście to też nie jest na-, najbardziej dokładne. Jedni powiedzą, że trzeba robić ten dwudziestominutowy, inni, że godzinny, inni, że pięciogodzinny. Ja chcę po prostu zrobić taki, zobaczyć, nigdy nie robiłem, jestem ciekaw bardzo wyniku. Myślę, że, y, mimo tak małej ilości kilometrów w tym roku, ten test może być większy niż w tamtym roku. Mimo że kilometrów naprawdę miałem bardzo, bardzo dużo, ale nie tres-, trenowałem na wysokiej intensywności. W tym roku trochę tych interwałów już porobiłem i myślę, że ten wynik będzie lepszy. Dla podpowiedzi mogę powiedzieć, że to było trzysta piętnaście, ale mogę się mylić. Mam czasami jakieś tam swoje odczucia i jestem w stanie oszacować, na ile to mniej więcej będzie, ale no z tym bywa różnie. E, ten test będę robił, jeżeli oglądacie to w niedzielę, to będę robił za tydzień w niedzielę.
Więc na Stravie możecie sobie później podejrzeć, jaki był to wynik. Oczywiście wszystkie głosy, wszystkie wyniki, które będą pod tym filmem w komentarzach, sobie sprawdzę zawczasu, porobię zrzuty i wynik, o, wyniki ogłoszę w następnym tam czwartkowym filmie. Do wygrania będą dwie małe buteleczki próbki Ceramic Speedak, gdzie sam używam i sami zobaczcie, jaki jest efekt. Dzisiaj jadę po takich no terenach trochę podmokłych, trochę piaszczystych, a ten napęd no jakoś tam względnie wygląda. Tragedii nie ma, nie jest jakiś oblepiony, nie jest czarny, a jest ok. Powiecie, czemu tak mało do wygrania? Ano z tego powodu, że płacę to z własnych pieniędzy. Więc e, czasy są ciężkie, smar nie jest tani, bo cała buteleczka kosztuje prawie dwie stówki. Tam jest prawie sto osiemdziesiąt mililitrów. Niechcący ostatnio żona zobaczyła tą cenę. Głupi, kurde, nie zdarłem. Tak powiedziała. Ile? A ja powiedziałem, kochanie, ale to jest duża butla, nie taka mała jak wszystkie inne. Więc do wygrania są dwie małe próbki. No, wystarczy tam pewnie na cztery pięć smarowań, będziecie mogli sobie przetestować. Pamiętajcie, aby napęd był najpierw wyczyszczony bardzo ładnie. Wtedy ten smar sprawdza się dużo, dużo lepiej. Bo nawet rekordowo wytrzymał mi pięćset kilometrów. Więc spoko. Dobra, jedziemy dalej z tematem. Piszcie w komentarzach, ile wykręcę w osiem minut najwięcej. Kolarstwo to sport nie dla każdego, a mianowicie dla tych, co mają problemy jakieś zdrowotne, czy jakieś kontuzje, czy problemy z serduchem. W domu, aby trenować, wchodzimy na jakieś wyższe intensywności, więc jak ktoś ma problemy z sercem, to nie jest to mile widziane, bo można się wykończyć, narobić sobie krzywdy, a nie się rozwinąć. W kolarstwie też jest bardzo ważna psychika, czyli trzeba mieć mocną głowę, nie można się poddawać. Często się powtarza, że na rowerze nie jadą nogi, a jedzie głowa. I jest to część prawdy, wiadomo, wytrenowanym trzeba być, ale jak głowa będzie słaba, to e, nogi i serducho nie pomogą. Kolarstwo też ma swoje słabsze strony, gorsze strony, czyli coś takiego jak dezmotywacja. Dezmotywuje nas czasami chęć osiągnięcia jakiegoś wysokiego celu, dążenia do tego, e, próbowania za wszelką cenę to zdobyć i się nie udaje. I w którymś momencie przychodzi taka myśl, a jednak to nie dla mnie. Może wezmę się za coś innego, albo będę robił to rekreacyjnie, albo to, albo tamto. Są osoby, które po prostu chciałyby osiągnąć ten najwyższy cel, żeby być, nie wiem, najlepszy na każdych zawodach, czy być mistrzem Polski, mistrzem świata, ale co by kuźwa nie zrobił, to się nie da. Każdy ma też jakieś uwarunkowania genetyczne, I będą tacy, co po prostu wsiądą na rower, trochę pokręcą i już będą w bardzo dobrej formie, a będą tacy, co będą trenować cały rok ciężko, mocno i będą daleko w lesie. Niestety taka jest prawda. Sam też miałem takie marzenia. Jednym z pierwszych takich marzeń to było chociażby to, żeby zdobyć pudło w kategorii Open, nie tylko w kategorii wiekowej. Nieraz mi się udawało właśnie w kategorii wiekowej coś zdobyć, ale chciałem, miałem na tyle ambicje, żeby wygrać w Open. Nie, znaczy no, niekoniecznie wygrać, chociaż być na pudle. Długo trenowałem, mijał jeden, drugi, trzeci sezon, się nie udawało. W końcu w dwa tysiące dziewiętnastym roku byłem blisko podium. Już miałem tam parę razy czwa-, czwarte miejsce i był wyścig w Golubiu Dobrzyniu, jak dobrze pamiętam. Bardzo fajny wyścig. I wiem, że jechałem na trzecie miejsce, ale niestety tydzień wcześniej miałem wypadek na single tracku, gdzie mi się wybił palec i miałem tak go wykrzywionego w drugą stronę. I jak zobaczyłem single, trochę zacząłem tracić, trochę się przeraziłem, ale cały czas te trzecie miejsce utrzymywałem, ale w efekcie kilometr przed metą miałem wypadek na zjeździe. Piaszczysty zjazd, akurat był jeden korzeń i ja musiałem na ten korzeń najechać. I tam marzenia legły. Już miałem prawie trzecie miejsce i na ostatnim kilometrze pal licho, czwarte. Kuźwa mać, no. Taki byłem wtedy zdemotywowany. I dopiero jak już przestałem, e, się za wszelką cenę starać, aby były jakieś pudła, to na przykład udało mi się w tamtym roku zdobyć pierwsze miejsce w wyścigu gravelowym. Co było zawsze moim marzeniem, żeby wygrać, ale to były emocje. Kurde, coś, coś pięknego. W tym roku drugi w kategorii. Zobaczymy teraz na tych zawodach na Mozaik gravelowej. No, to jest coś fajnego. Cały czas mm, rozwijanie siebie, e, z siebie, e, swojego sprzętu. To jest coś, co tak napędza cały ten motor i jest, sprawia, że to jest to fajne. Ja jakoś tam, co by na, na jakim tam poziomie nie był, cały czas będę chciał się jakoś rozwijać. To w tamtym roku chciałem po prostu zrobić jakiś tam dłuższy ultramaraton, mi się udało przejechać siedemset pięćdziesiąt kilometrów, niecałe trzydzieści godzin, też bardzo fajny wynik, więc spoko. Najważniejsze, żeby się rozwijać. Tyle. Co najbardziej lubię w kolarstwie, w całym tym trenowaniu, w całym tym rowerowaniu? No chociażby to, że poznaję cały czas jakieś nowe, ciekawe osoby. Z dnia na dzień jest ich coraz więcej. E, czy przypadkowo, gdzieś na trasie, na zawodach, czy w sklepie, no różnie. Naprawdę cza-, czasami się nie obejrzy, a tu ktoś podjedzie, coś zagada. To spoko, to, to lubię. Pewnie zauważyliście po tym kanale, że bardzo lubię też pomagać, podpowiadać, e, e, dzielić się swoimi uwagami, żebyście na przykład wy, początkujący, mieli dużo, dużo łatwiej. Żebyście nie musieli też popełniać tych samych błędów, co ja popełniałem na początku. Więc zawsze służę pomocą. I to też mnie w jakiś sposób tam nakręca. Kolarstwo czy rower to nie wszystko. Trochę zazdroszczę osobom, które, e, nie mają rodziny, E, pracują gdzieś, nie muszą bulić kupę kasy, nie wiem, na mieszkanie, na hipotekę, na wynajem i tym podobne, nie mają jakichś tam mega zobowiązań i całą kasę, na przykład wypłatę zarobione trzy, cztery, pięć tysięcy mogą sobie przepierdzielić po prostu absolutnie, nie wiem, na nowy rower, na nowe koła, na nowe ciuchy i ich to później nic nie interesuje, cały miesiąc nie muszą się martwić o nic, tylko po prostu kupują i czekają na następną wypłatę. Większość z Was, kto to ogląda, pewnie ma e, rodzinę, żonę, dziecko, jedno, drugie, trzecie, e, pracę, jedną lepszą, drugą bardziej jakąś tam opłacalną i e, wszystko sobie trzeba to jakoś rozgraniczyć. E, oczywiście rower jest fajny i on cały czas motywuje, ale to nie wszystko. Trzeba pamiętać o jakichś tam obowiązkach, o znajomych, o rodzinie i tym podobne. One, te inne rzeczy wkoło nas też są bardzo ważne. Nie można żyć samym rowerem, ale trzeba jeździć. I pamiętajmy, jesteśmy tylko amatorami, nie zawodowcami. Wiadomo, jedni będą chcieli kupić sobie jakiś najlepszy rower, to sobie kupią. Jedni będą ciężko trenować, to będą trenować. Ale nie wszyscy tak muszą robić. Część z was, co to ogląda, po prostu jeździ, nie patrzy, e, uprawia takie kolarstwo romantyczne, po prostu wychodzi na rower, czasami nie mają nawet licznika, nie patrzą, nie interesują ich kilometry, chcą wyjść, pojeździć, coś tam zwiedzić. Niektórzy chcą właśnie trochę więcej kilometrów porobić, niektórzy chcą być najmocniejsi. I tak dalej, i tak dalej. Każdy z was jeździ po coś innego i piszcie w komentarzach. Piszcie, jakie F T P, yy, ile watów wykręcę w osiem minut i po co tak w ogóle jeździcie. I czy trenujecie kolarstwo, czy po prostu jesteście zwykłymi k-, rowerzystami i, i tyle. Nie będę przedłużał. Trzymajcie się, piąteczka. Do zobaczenia w następnym odcinku. Piąteczka.
And now that I'm gone, yeah, I know there's no turning back. And now that I'm gone, yeah, I know there's no turning back.